To jest Marian. Marian ma problemy w pracy. Marian się stresuje, dlatego obawia się, że zapadnie na jakąś chorobę. A wtedy na pewno straci pracę i przez to Marian stresuje się jeszcze bardziej. To jest Iwona. Iwona sama wychowuje dwójkę dzieci. Stresuje się tym, że trudno jej związać koniec z końcem. Poza tym ma napięty grafik i żyje w ciągłym biegu. Iwonę niepokoi myśl, że przez stres kiedyś dostanie raka i jej dzieci zostaną bez opieki. To ją stresuje jeszcze bardziej. Przez dekady taki właśnie obraz stresu został stworzony w społecznej świadomości. Wróg, złodziej kradnący spokój i zdrowie, psujący relacje rodzinne, zmieniający człowieka we wrak, tylko po to, żeby w końcu go zabić. Jednak niedawne badania przedstawiają zupełnie inne spojrzenie na stres. Przekonują, że stres może być i jest naszym przyjacielem. I o tym będzie w tym odcinku Psychoteczki. Zacznijmy od tego, czym jest stres. Najkrócej można go zdefiniować jako psychosomatyczną odpowiedź na sytuację będącą wyzwaniem lub nawet zagrożeniem i stojącą nam na drodze do uzyskania stanu zadowolenia, równowagi oraz szczęścia. Jak widać, jest to bardzo szeroka definicja i obejmuje zarówno emocje towarzyszące pierwszej randce, jak i lufie przystawionej do skroni przez terrorystę. Jednak w mediach i codziennych rozmowach stres jest chętniej kojarzony z walką o życie niż ze zmotywowanym działaniem. A jest to bardzo szkodliwe podejście, gdyż przez to, stojąc w korku w drodze na ważne spotkanie, stresujemy się tym, że się stresujemy, bo w radio powiedzieli, że badania pokazały, iż stres prowadzi do zawału serca oraz nadciśnienia. Ale nie wspomina się w takiej relacji, że badanie zostało wykonane na myszach, które nie stały w kolejce do poidełka, tylko odczuwały stres, bo były topione, duszone, nakłuwane grubymi igłami w brzuszek, atakowane przez większe myszy i bezustannie obserwowane przez gigantyczne istoty w białych fartuchach i maskach.
W obliczu takich wyzwań organizm podejmuje prawdziwą walkę o przetrwanie i rzuca na szalę wszystko, co ma. A że takie badania zajmują dużo mysiego życia, to nic dziwnego, że odpowiedź stresowa na taką skalę, trwającą tak długo, prowadzi do uszkodzeń organizmu. Gdyby nie stres, to nie zaczęlibyśmy mówić, bo brak komunikacji z naszej strony nie powodowałby dyskomfortu niemowlaka. Ani chodzić, bo brak możliwości dotknięcia i złapania tych wszystkich skarbów dookoła nie byłby denerwujący. Gdyby nie stres, to nie uczylibyśmy się na błędach. Gdyby nie stres, to najczęściej żylibyśmy na pół gwizdka. Gdyby nie stres, to nie mielibyśmy ani motywacji, ani sił do walki o swoje lepsze jutro. A na pędzący w naszą stronę samochód patrzylibyśmy zadumie, zamiast podskoczyć i uciekać. Jako hormony stresu wymieniane są najczęściej kortyzol oraz dehydroepiandrosteron, w skrócie D H E A. Kortyzol przyspiesza przekształcanie cukrów i tłuszczów w energię, co jest bardzo przydatne, zwłaszcza jak się nie chce ziewać podczas rozmowy kwalifikacyjnej lub własnego ślubu. Dehydroepiandrosteron natomiast redukuje działanie kortyzolu i wspomaga rozwój mózgu. Nadmiar kortyzolu może prowadzić do osłabienia odporności i depresji. Natomiast dehydroepiandrosteron ma działanie wzmacniające odporność i antydepresyjne. Jasno zatem widać, że nie na darmo pojawiają się razem. Istotna jest odpowiednia proporcja między nimi. Ciekawe jest to, że choć długotrwały wpływ kortyzolu w dużym stężeniu może być szkodliwy, to zbyt niski jego poziom również nie jest dobry. Na przykład w niektórych przypadkach kortyzol podaje się chorym na zespół stresu pourazowego. Nieduże dawki tego hormonu wspomagają i przyspieszają leczenie. Zatem te hormony kojarzone ze stresem są jak kawa. W rozsądnych dawkach nie są takie straszne. Jak w takim razie powinniśmy się zapatrywać na stres? Tak samo jak na jedzenie. Jest dobre jedzenie i złe jedzenie. Nie chodzi tutaj tylko o składniki, lecz również o ilość. Jeśli ktoś kazałby nam jeść codziennie dwadzieścia kilogramów warzyw i owoców, to chociaż są one generalnie zdrowe, to przy takiej ilości szybko byśmy się pochorowali.
Bo co za dużo, to niezdrowo. Podobnie jest ze stresem. Krótkie i nietrwające zbyt długo sytuacje stresowe mogą działać na nas pozytywnie. Jednak po latach spędzonych w bardzo stresującej pracy, której na dodatek nie lubimy, możemy zacząć odczuwać różne dolegliwości. Jak zatem zmienić stres z wroga w sprzymierzeńca? O tym opowiem w następnym odcinku mojej psychoteczki. A póki co nie dajmy się zwariować.